W tym odcinku zobaczysz, jak policzyć czas pracy, jeżeli mamy przeskok na następną dobę, czyli mamy do czynienia z nocnymi zmianami. Jeśli początek pracy i koniec pracy są w obrębie tej samej doby, to sytuacja jest bardzo prosta, bo wystarczy od końca pracy odjąć początek. Ale jeśli mamy przeskok na następną dobę, to zaczynają się schody. Jak sobie z tym poradzić, pokazywał już dawno temu Excel is Fun na swoim kanale. W odcinku dwieście osiemdziesiątym szóstym możesz zobaczyć fajne wykorzystanie funkcji MOD. Ja też to dzisiaj pokażę, ale pokażę też formułę, którą ja <laughs> przed chwilką wymyśliłem. Myślę, że bardzo fajna. Do dzieła. Więc powiem Excelowi, odejmij od końca pracy początek pracy. Spójrz, wszystko idzie pięknie w takich sytuacjach, gdzie obie wartości są w obrębie tej samej doby. W tych trzech ostatnich pozycjach pojawiły się hasze, ponieważ tu mamy przeskok na następną dobę. Co, skąd się te hasze biorą? Zaznaczyłem te wyniki, Ctrl Shift tilde, aby ustawić format czasu ogól, aby ustawić format ogólny i spójrz, ostatnie trzy wartości są ujemne. Czas w Excelu nie może być ujemny, dlatego format czasu nie potrafi wyświetlić ujemnej e, liczby godzin. I teraz co możemy zrobić z tym fantem? Możemy powiedzieć Excelowi, zmodyfikuję tę formułę. Powiem Excelowi, aby tutaj w tym miejscu, za C trzy, czyli za końcem pracy, żeby dodał, otwieram nawias, zamykam nawias i w tym nawiasie potrzebuję, że jeżeli mamy koniec pracy mniejszy niż początek, to chciałbym, żeby Excel tutaj, tutaj dodał jeden. jeden w przypadku, to, to jeżeli chodzi o czas, to jest pełna doba. Więc w takich sytuacjach, gdzie mamy przeskok na następną dobę, jeżeli do dwóch godzin dodamy pełną dobę, będziemy mieli dwadzieścia cztery, dwadzieścia cztery godziny plus dwa, plus dwie godziny, czyli dwadzieścia sześć godzin. dwadzieścia sześć minus dwadzieścia wyjdzie ładnie sześć godzin, to co potrzebujemy. Ale ta pełna doba, ta jedynka, ma zostać dodana tylko w takich sytuacjach, kiedy koniec jest mniejszy niż początek. W przeciwnym razie chciałbym, aby tu się pojawiło zero. Jak to zapiszę? Takim świetnym sposobem. Powiem Excelowi, sprawdzaj, czy koniec pracy jest mniejszy niż początek. I tylko tyle. Z takiego porównania wyjdzie prawda albo fałsz. W przypadku operacji matematycznych, takich jak dodawanie, odejmowanie, mnożenie i dzielenie, prawda i fałsz jest, są konwertowane na jedynkę albo na zero. Prawda na jedynkę, fałsz na zero. Więc jeżeli trafię taką sytuację, że koniec będzie mniejszy niż początek, to tu pojawi się prawda, czyli jedynka. W przeciwnym razie pojawi się zero, czyli fałsz. I to załatwi <laughs> cały problem. Spójrz, zatwierdzam to enterem, kopiuję do samego końca w dół. Zresztą prześledźmy to. Spójrz, w tym przypadku, kiedy koniec pracy nie jest mniejszy niż początek, F dziewięć, ups, zaznaczę tylko dobrze, F dziewięć, tu pojawił się fałsz. Fałsz zostanie przekonwertowany na zero, czyli tak naprawdę od C trzy Excel odejmie B trzy. Ale w tym przypadku tutaj, kiedy koniec pracy jest mniejszy niż początek, to tutaj pojawi się prawda. Prawda zostanie przekonwertowana na jedynkę, czyli, czyli C czternaście plus jeden i dopiero wtedy minus to, co jest w B czternaście. Dlatego wyszło poprawnie sześć godzin. Myślę, że bardzo ciekawy sposób. Natomiast Excel is Fun pokazał taki świetny sposób wykorzystujący funkcję mod. Funkcja mod zwraca resztę z dzielenia jako liczbę Powiemy Excelowi, aby liczbą było odejmowanie. Od końca pracy odejmujemy, odejmujemy początek pracy, czyli identycznie jak wcześniej. Średnik, a dzielnikiem będzie jedynka. Zamykamy nawias, zatwierdzamy to i kopiujemy do samego końca w dół. Funkcja mod super sobie w tym przypadku radzi właśnie z ujemnymi liczbami. I dlaczego to działa? Możesz e, obejrzeć, możesz uzyskać wytłumaczenie z odcinka dwieście osiemdziesiątego szóstego na kanale Excel is Fun lub możesz e, wejść do edycji tej formuły, najechać na podpowiedź od funkcji mod, kliknąć na nazwę funkcji mod, Excel wyświetli pomoc od tej funkcji i tu możesz zobaczyć, jak fajnie wyliczana jest tak naprawdę ta funkcja mod, jaki jest algorytm wyliczenia tej funkcji mod, e, który właśnie fajnie sobie radzi z liczbami ujemnymi, tak jak potrzeba właśnie w tym przypadku przy wyliczeniu czasu pracy.